Siemano, witajcie. Wczoraj nie dograłem wam końcówki z uprawy case'em, ale nie, niedługo później, jak, jak nagrywałem wam ostatnią część, to zakończyłem. Dzisiaj już zmiana planów od samego rana, okrutny był zapierdziel, bo wczoraj chłopaki kosili fasolę, znaczy łubin, i zapchało elewator tutaj na hali, musieliśmy całą, cały łubin wywalać właśnie ze sypu, tam było parę ton tego szuflowania, gdyż zapchał się elewator. Ale to już ogarnięte i ja już od dzisiaj zmiana maszyny, przesiadka na John Deere'a, robię, robię kalibrację, gdyż, gdyż przechodzimy na, na inną mieszankę poplonów, coś takiego. Nie wiem, co to dokładnie jest. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent jakieś kurcze płatki oats. Nie wiem, co to dokładnie jest. Jakaś mieszanka, zaraz otworzę worek i zobaczę. Musiałem wyczyścić od nowa cały ten cały ten rozsiewacz, gdyż było troszeczkę syfu, może przez to mi się to zablokowywało, nie wiem. Zobaczymy, zaraz to ogarnę, zrobię kalibrację i będę zaczynał. Jest godzina dwunasta, dziś koło pierwszej, może się uda zacząć. Wczoraj przejechałem kamerkę case'em.
Ty, coś ty zrobił, Paweł?
Zostawiłem ją na gąsienicy i o dziwo nic się jej nie stało. dwadzieścia pięć ton przejechało po niej i nic się nie stało. Znaczy na dwadzieścia pięć ton niespełna, jedna czwarta dwudziestu pięciu ton. Ale ponoć to jest takie rozłożenie masy, że nawet jeśli przyjedzie się po nodze komuś takim, taką masą, to nic się nie powinno stać. Nie wiem, czy to prawda i w sumie nie chciałbym się przekonać. Także co, ja dalej działam tą kalibrację, zasypię sobie jeden worek, zrobię próbę kręconą i pojadę na pole. Mam nadzieję, że przynajmniej ta mieszanka się będzie lepiej wysiewała jak ta poprzednia. Także widzimy się na polu. No i dobra, pierwsze pole można powiedzieć, że przewałowałem, to taki nieduży kawałek. Coś około siedmiu hektarów. Nawet może mniej jak siedem hektarów. Przysmarowałem sobie teraz wały od razu, bo one tutaj mają te punkty smarowania. Yy, mm, tutaj na tych wszystkich przygubach trzeba to smarować raz na osiem godzin, wszystkie łożyska raz na pięćdziesiąt godzin. Więc sobie tak raz dziennie, czasami raz na dwa dni te, te przyguby smaruję i wtedy się też raczej nic nie stanie. I będę się przenosił tutaj naprzeciwko, ale muszę się składać, bo się nie zmieszczę. Od razu zostały mi do przesmarowania dwie kalamitki, ale mogę je przesmarować dopiero teraz, na podniesionych wałach. Zaraz wam pokażę. Oczywiście upierdolony w smarze trzeba być, no bo to przecież inaczej. To wiecie, to jest taka tradycja, nie?
Że jeśli nie podczas, podczas tego smarowania się nie odbędzie to oficjalne upierdolenie się, to to smarowanie w ogóle nie miało sensu i nie będzie skuteczne.
Tak. Ale to by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało, nawet, nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic.
I tu są dwie takie ukryte kalamitki, które dopiero pokazują się po podniesieniu. Czy ja je widzę? Widzę, tylko muszę się tu przycisnąć. Wszędzie podotykać, upierdolić, bo to też przecież, przecież normalne. Mam oczywiście taki kombinezon, którego zapominam zawsze ze sobą zabrać. Bym sobie założył na siebie i miałbym wyjebongo w to, czy ja się upierdolę, czy się nie upierdolę. Dobra, tam wyłazi. I teraz druga strona. Powtórka. Hmm, może z tej perspektywy się uda stać tam łapy? Uda się. Ach, także no, piętnaście minut mi to zajęło. A więc już jest nie najgorzej. Musiałem zwolnić, tu jeszcze jedno. Musiałem zwolnić do ośmiu kilometrów na godzinę. Przy dziesięciu, przy tej gradacji poplonu, kurwa, nie wyrabia ten rozsiewacz. I nie wysiewa tyle, ile trzeba, więc to muszę trochę więcej wtłoczyć. Więc wlokę się jak żółw. No ale nic nie zrobię, trzeba to rozsiać. I tak jest oszczędność w czasie. Bo nie używamy siewnika do siania tego poplonu, więc już jedna maszyna mniej. Jest oszczędność w czasie. Jak tak to wygląda? Zasypałem sobie trochę nasion. Tego przenoszę się, chociaż w sumie czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj zostawimy. Mamy miejsce przy schodkach. Pasuje. O, trzeba tylko wysunąć. Się kurwa zassało. Oddaj. Oddaj. O. No i dobra, to to mogę się przenosić. Ale czekaj, naprzeciwko się nie mogę przenieść, bo on to jeszcze uprawia. Aha. Czyli jadę na pole po tamtej stronie, po prawej. Dobra, zaraz to jakoś ogarnę.
Siemanko, po dłuższej przerwie nic wam nie nagrywałem, bo trochę zamieszania było z tymi pieprzonymi poplonami, bo kurczę znowu znowu mi nie wysiewał tyle ile trzeba, znowu się musiałem bawić. Kolejne kalibracje, musiałem zmieniać rolkę tutaj prowadzącą. Teraz teoretycznie już powinno być dobrze, ale cholera wie jak to jest. Jedynie dwadzieścia cztery hektary na ten moment udało mi się zwałować, więc to nie jest jakoś strasznie dużo. Imponująco, no ale to przez te ustawienia. Jeszcze zwałowałem dwa kawałki, jeden mniejszy, drugi większy, przyniosłem się teraz na trzeci, jest dziewiętnasta dwadzieścia siedem. Powoli zaczyna robić się ciemno, raz na jakiś czas mi się przytyka, muszę cały czas pilnować. To chujnie robota, wam powiem szczerze. No ale nic, trzeba to po prostu zrobić i nie marudzić. osiem na godzinę jeżdżę, więc wolniej. Ale jak jeździłem dziesięć, to już całkowicie się nie dało zrobić tego dobrze. Drobna gradacja tego jest i trzeba się naprawdę dobrze przyglądać, czy to się rozpyla, czy nie. Muszę światła już włączyć, ale nieduża różnica z tymi światłami tak naprawdę. Wsypałem teraz cztery worki, mniej więcej wyliczam ile hektarów powinienem tymi czterema workami zrobić i mam nadzieję, że już teraz będzie git, że już się będę mógł skupić tylko na wałowaniu. Tutaj mam do zwałowania to pole, jedno, drugie, potem jest tutaj trzecie, czwarte, pięć, sześć pól tutaj i potem się przenoszę tam, gdzie wczoraj talerzowałem, tam gdzie wczoraj talerzowałem case'em, to co widzieliście ostatnio. No i kurczę, sypie się czy się nie sypie, bo ni chuja nie widzę. No, w takiej sytuacji jak teraz, no bo przyblokowuję się czasami. Muszę robić tak, wyłączyć maszynę, włączyć, przejść na test zrzutu. No i co, teoretycznie powinno się sypać? I się kurwa nie sypie. I ta rolka się zatrzymuje. Chuj wie dlaczego. I teraz zaczyna sypać. Kurwa. Ej. Trzeba wycofać trochę. No ale co będą mijaki w takiej sytuacji? Jakby się nie starać. Się tego kurwa idealnie nie zrobi.
Kurwa mać. A jest kurwa zabawy z tym. Niepotrzebny. Blokowuje się jakiegoś chuja. Nie wiadomo o co chodzi. Dalej się nie sypie, ale teraz ja już wiem dlaczego się nie sypie, bo nie miałem włączonego włączonej hydrauliki. No tutaj w tym miejscu będzie ładnie przywałowane kilka razy. Sypie się teraz, teraz się sypie. O, i widzicie, tak to wygląda, kurwa. Nieporządek w kabinie, ale nawet nie ma czasu ogarnąć tego, bo co chwilę wyskakuję, sprawdzam, patrzę. No ale nie ma co narzekać, trzeba robić to po prostu i tyle, starać się robić to jak najlepiej. I na tym się skupiamy. Tam mi paletę przywiózł kolega z tymi wszystkimi nasionami. I nakurwiamy. To zrobione było raz talerzówką, case'em, później yy, Claas, nawet dzisiaj to robił, z tym dwunastometrowym agregatem uprawowym, to jest ta mar marka Coquelin, to dosyć popularne, popularne na dużych gospodarstwach, nieraz widziałem to gdzieś tam na filmikach w internecie, że używają tego. Powinniśmy zrobić dwadzieścia sześć hektarów, sześćdziesiąt siedem arów, um, czyli jeszcze hektar sześćdziesiąt siedem na tym zbiorniku i mam nadzieję, że tak będzie, że mi nie zostanie nasion w zbiorniku. No i tak to wygląda. Cisnę dalej, nie wiem do której godziny będę to robił, jutro będę robił to dalej. Więc do zobaczyska, cześć!
Siema, witajcie kolejnego dnia. Godzina dwunasta, wtorek, dwudziestego dziewiątego sierpnia. Kolejny dzień zmagań z wałowaniem. Już wczoraj wam nie nagrywałem. Nie chciałem, żeby nikt widział mnie w takim wzburzeniu, jakie wczoraj nastąpiło, bo była masakra. Jeśli chodzi o e, rozpylanie tego cholernego poplonu. Strasznie mi się to zapychało, blokowała się rolka. Skończyłem dzisiaj około dwudziestej pierwszej. Dzisiaj wyczyściłem. Dzisiaj wyczyściłem cały ten rozsiewacz. Znowu zmieniłem rolkę na jeszcze jedną. No i wnioski są takie, że mogę maksymalnie wsypywać dwa worki tego poplonu do, do rozsiewacza, ponieważ jak, roz, jak wsypię zbyt dużo, to się strasznie mieli, robi się z tego taka papka i to zalepia mi rolkę, więc maksymalnie dwie i wtedy idzie to w jakoś tam w miarę. Yy, osiem kilometrów na godzinę. No i udaje się rozpylać te dwadzieścia kilo na hektar. Teraz muszę sobie właśnie muszę sobie wrzucić parę worków. Dwa do rozsiewacza, dwa spróbuję położyć z tyłu na ramię wałów, może nie spadną. Mam nadzieję, że nie. Dwa jeszcze wsadzę do kabiny, to już będzie jakiś zapas. I będę cisnął. Już mam nadzieję, że sprawnie, bez żadnych problemów, bo też były jeszcze dodatkowe ustawienia, kalibracje. Pomagał mi tutaj Tom, który jest najlepiej ogarnięty, on przez tyle lat kombajnista i syn menadżera, wspominałem wam o nim wcześniej. W sumie on teraz też jest menadżerem jakimś tam kolejnym. I on w tym jest najbardziej ogarnięty i pomógł mi też tutaj troszeczkę, naciągnęliśmy taki pasek e, prowadzący jedną tą, jedną rolkę w tym, w tym rozsiewaczu. O i takie o zabawy. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda, to nos-, te nasiona. Założę sobie kamerkę na głowę. O. Mam już pusty, pusty rozsiewacz, to mogę wam pokazać, co jest pięć. Widzicie, tak wyglądają te nasiona. Tak to wygląda. A w rozsiewaczu, kiedy już jest pusto, widzicie, że jest taki miał z tego się delikatnie robi, gdyż ta rolka to po prostu miele. Więc gdy zbyt dużo mam nasypane, zbyt duża ilość materiału, powoduje jeszcze większą ilość.
Tego syfu i od kurzu i dlatego tak to wygląda. Przynajmniej ja, so, ja to sobie tak tłumaczę. Ale na logikę to biorąc, tak też właśnie jest. Także wrzucam sobie jeszcze jeden worek do rozsiewacza. Dwa mam na wałach, dwa do kabiny. I mogę cisnąć z tym polem. Skończę to, potem przenoszę się na kolejny obok. Później jeszcze jedno, potem się wrócę z powrotem tam, gdzie byłem, gdyż tam też jeszcze dwa pola do uwałowania. Ach. I przenosiny w inne miejsce, ale to z tym się trochę zejdzie, jest dopiero, znaczy dopiero jest już dwunasta. Także jak już zacznę wałować, to pogadamy dalej. I walka trwa nadal, idzie to jak krew z nosa,
Ta, krew od razu.
ale cały czas do przodu.
Po prostu no cały czas po prostu do przodu. Staramy się przede wszystkim.
Jestem na przedostatnim polu tutaj w tym miejscu, gdzie miałem do zwałowania kilka kawałków. I później, jak się nic nie zmieni, będę przenosił się w inne miejsce i ponoć ma być troszeczkę, mają być inne nasiona, to mam nadzieję, że się będzie lepiej wysiewało. Bo tutaj raz, że ośmiu na godzinę nie jestem w stanie przekroczyć, dwa, że się czasami zapycha, zresztą tak jak wam mówiłem. Także jest ciekawie. No i nie wysiewa mi tych dwudziestu kilo, wysiewa mniej. Ale już to zgłosiłem. Więc robimy tak, jak się da. Jeszcze tutaj mają w międzyczasie pomagać z sianiem tego poplonu Claasem. Claas ma śmigać z Amazonem i też siać poplon z tym dużym siewnikiem. Gdyż mamy tego poplonu sporo do wysiania. Tu mam taki kawałeczek siedem hektarów. Tutaj obok drugi. Coś około pięciu, ponad pięć. I to będzie koniec na ten moment tutaj i później się przyniosę. Chyba tam, gdzie ostatnio talerzowałem case'em. O, naprzeciwko, proszę bardzo, widzicie Claasa, który to właśnie jedzie sobie z siewnikiem. Więc tak, skoro przywożę teraz Claasa, to kończę nadawanie. Wrócę z powrotem i się będziemy widzieli. No Claasa zaprowadziłem, wróciłem już na pole, kończę prawie ten kawałek, ale jak widzicie, zaczyna padać. I to pierwszy taki deszcz od dłuższego czasu tak naprawdę. Nie wiem, kiedy to ostatni raz padało. I w sumie, jeśli mam być szczery, to ja się na ten deszcz nie gniewam, bo będzie w końcu jakieś wolne, o ile popada. Deszcz przez następną godzinę. Tak zapowiada prognoza na ten moment sto procent.
I ma tak padać szósty, siódmy, no. Mamy dwadzieścia po godzinie osiemnastej, dwadzieścia minut po godzinie osiemnastej. Także jeszcze jakby dało skończyć ten kawałek, to byłoby git. A zobaczymy później. No jak mówię, jak skończę wcześniej, to się nie obrażę, bo muszę sobie i zakupy zrobić jakieś w końcu. Odespać trochę, posprzątać w pokoju. Z racji, że wstaję codziennie o szóstej rano. Wyjeżdżam o siódmej trzydzieści, rano sobie ogarniam tylko żarcie Micha. Wracam wieczorem, to powiedzmy ta dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga, dwudziesta trzecia, to jedyne, o czym człowiek myśli, to żeby się szybko wykąpać i pójść spać. Więc ciężko utrzymać porządek, tym bardziej mi, bo ja z reguły jestem bałaganiarzem, który stara się z tym walczyć. No ale w takich sytuacjach ciężko, ciężko, ciężko nie polec w tej walce. Ale to podobno cechuje ludzi inteligentnych. Brzydkie pismo, to by się zgadzało i ten, i bałaganiarstwo, także już dwie rzeczy odhaczone. No zobaczymy, na razie się do wałów nie lepi, ale jak popada jeszcze tak z dziesięć piętnaście minut, zaraz się zacznie kleić, czego nie chcemy. Nie pogonię, osiem te na godzinę trzeba cisnąć. Sprawdzać na bieżąco, czy mi się, czy mi się sypie nasiono. Ale sypie się, zaraz trzeba będzie kolejny woreczek wsypać, jeszcze dwa mi zostały. I tak wygląda ta sytuacja. Walka na placu boju, sześćdziesiąt cztery hektary zwałowane na ten moment, łącznie z dniem wczorajszym. Nie jest to jakiś imponujący wynik, ale jak na to prędkość jest i tak dobrze. To w międzyczasie robię rozpiskę tutaj dla Bartka, żeby wam kolejne filmy zmontować. My mamy dzisiaj dwudziestego ósmego sierpnia. Wy dostaniecie teraz materiał, znaczy to teraz dla mnie, teraz dla was wcześniej. Mniej więcej sprzed miesiąca, troszeczkę mniej jak miesiąc. Staramy się to nadrabiać, ale to też fakt, że tego materiału coraz więcej przybywa, temu nie sprzyja, ale mam nadzieję, że to wam nie przeszkadza. Tak to wygląda. No coraz intensywniej pada, gdzie zaczyna. Robi się też coraz ciemniej. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Jak się będę zwijał, to wam na pewno o tym zdam raport. No i w sumie długo to nie potrwało. Bo jak widzicie, już zaczęło padać. I dosłownie dziesięć minut po tym, jak zaczęło padać, nawet mniej. Już mi się zaczęło ładnie lepić do wałów. Więc ja co robię? Zbędnym słowem ust nie kalam. Wały zwijam i spierdalam. Godzina osiemnasta dwadzieścia trzy. No jak patrzę po tym, jak to pada, to raczej się nie zanosi, żeby, żeby to chciało przestać szybko.
No ale nic, na pogodę nic nie poradzimy. Jest to coś większego od nas. Ja się zwijam, dzwonię do menadżera, że zakończyłem na dziś. Zjeżdżam na gospo, łapię jakiś transport. Chwila, chwila, chwila. <laughs> Przepraszam. Kurczę, koniec pracy i to kichnięcie. Czyżby to zwiastowało jakieś spożywanie alkoholu? Nie w moim przypadku. Ja to co jedyne, to się mogę wyspać porządnie. O. Tak się zwijają. O. Woreczka nie zaczepić. Cyk. Dziękuję. A, czekaj, no bo to... <laughs> Jeszcze muszę to gówno złożyć, to się samo nie składa. Jak to tako wyjść na dwór w taki deszcz? Cytując klasyka. Jak to szło? Na dworze, na motorze w taki deszcz i bez parasola? No nie trzeba zęby zacisnąć, bluz bluzę założyć. O! Wywróciłem, dzwoni menadżer. Także kończę. No i dobra, konsultacja z menadżerem. W sumie, która była zbędna, bo i tak było wiadomo, co to, co to, co to się będzie działo, czyli składamy kino i zawijamy się. Nie wiem, czy to jutro będzie, czy to da jutro wołować, czy nie. Myślę, że myślę, że da, bo tego deszczu dużo chyba nie będzie. I sobie bluzę założę. O! Fajny deszczyk, taki dżdżysty. A tam widzę case'em jeszcze nagina z talerzówką. Ale podejrzewam, że i on niedługo się zawinie. Kurwa, chwilę pada, już tak kleić zaczęło. Ach. Kurwa. Nieprzyjemnie. O. No i dobra. No i dobra. Błotka na drogę wywieziemy.
Ale nie wydaje mi się, że to było jakoś, żeby to było jakieś specjalnie dużo. Zwłaszcza, że to tutaj to droga to nasza prywatna. Tak naprawdę, bo to jest cały czas teren właśnie tego gospodarstwa, na którym się teraz znajdujemy. Możemy sobie jeszcze zrobić taki myk. Cofniemy trochę tutaj. Ale w sumie czy to jest sens? Nie ma sensu. Coś się wywiezie, to się wywiezie. I zawijamy. A tam z naprzeciwka case'a widać, nie wiem czy go widzicie, ale raczej nie, bo już tak dobrze ta kamera z daleka nie, nie zbiera. Ale mimo wszystko, pomimo, pomimo dziur, pomimo mojej jak, jakiejkolwiek krytyki czasem na to GoPro, to już zwracam całkowity honor po tym, jak została przejechana przez quadraka. Nie mam prawa powiedzenia złego słowa, bo w momencie ja ją zostawiłem na gąsienicy, jak się zwijałem, ja to zawsze jestem zakręcony. Zapominam, bo to to, to, to. I tak musiałem nim kawałek do przodu przyjechać, bo go zostawiłem na polu i tak przyjechałem do przodu i w tym momencie jak przejeżdżałem, myślę, kurwa, kamera była na gąsienicy i ja już z tyłu głowy mam, wiem, że już trzeba będzie kupić drugą kamerę albo moja kariera na YouTubie, która się jeszcze nie zaczęła, już się skończy. Ale kurde, wysiadam, patrzę. No leży, ale nic z nią, nawet obudowa nie pękła. Myślę, kichuj. Jeszcze był ze mną jeden Anglik. Mówię, o, przejechałeś kamerę. Ja mówię, no kurwa, jakby nie widział. E, w sumie nie Anglik, a Irlandczyk. Ale ja ją biorę do ręki. A ona w porządku. Uruchamiam, chodzi, myślę, ale jaja. Obtarłem z błota i, i śmiga. Ale tak jak wam mówiłem wcześniej, podobno to jest takie rozłożenie masy przy tych ciągnikach na gąsienicy, że przy najechaniu na jakiś mniejszy przedmiot, czy tam nawet większy, nic się złego zadziać nie powinno, że nawet teoretycznie nie powinno zmiażdżyć przejechanej stopy, aczkolwiek nie chcę się tego przekonać, nie chcę się o tym przekonać nigdy i mam nadzieję, że się nie przekonam. Wjeżdżamy, żeby worki nam nie spadły. Ach, ładny deszczyk, będzie rosło wszystko po tym deszczyku jak na drożdżach. E, no sporo on tym case'em ciachnął. To największe pole. Tutaj. No, także pochłania te hektary. A my już sobie zjeżdżamy tutaj na gospodarstwo.
No i co? Pewnie się będziemy żegnać na dziś. Zobaczymy, cóż będziemy działali jutro. Jedynie w ramach przypomnienia, skoro już oglądasz ten film, daj, daj lajka, jeśli ci się podoba. Jeśli ci się nie podoba, to też daj. Jakiś komentarz, im więcej komentarzy, tym lepiej. Ja się staram odpowiadać na te komentarze, jeśli mają one jakikolwiek sens oczywiście, bo czasami trafiają się tak dziwne, bardzo rzadko, ale czasami takie, że nie znajduję sposobu, aby się do nich odnieść, więc się do nich nie odnoszę po prostu. Ale tak, jeśli jakieś macie pytania konstruktywne, to jak najchętniej, chęt, naj, naj, najbardziej piszcie, ja najchętniej odpowiem. Im większa interakcja z waszej strony, tym większa motywacja dla mnie, żeby nagrywać, pokazywać wam to, jak to wygląda w przypadku Polaka pracującego na gospodarstwie w Wielkiej Brytanii. Także to tyle ode mnie. Tym deszczowym akcentem kończę. Widzimy się szybciej niż się tego spodziewacie, także trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.